W tej serii Rimworld na modach staramy się przeżyć jako mechanitor na najwyższym poziomie trudności w lesie umiarkowanym w geologicznej kalderze. Z ideologią, którą sami stworzymy, rozpoczynając transhumanizmem. Ja jestem Drizzt, a to są statystyki mojej postaci i zapraszam na film. Hej, cześć, witajcie. Witam w pierwszym odcinku z tej gry Rimworld. Zagramy sobie jako mechanitor, czyli będziemy mm, mieli w naszej kolonii na pewno dużo mechanoidów, czyli tych robotów, które zwykle chciały nas zniszczyć, ale dzięki dodatkowi jesteśmy w stanie e, przejąć nad nimi kontrolę, właściwie wybudować swoje własne. No i cóż, rozpoczynamy rozgrywkę oczywiście jak zwykle od pozwolenia na wszystko. Z tego względu, że lądujemy z surowcami, które domyślnie są, nie ma pozwolenia na nich używanie, powiem tak. No i teraz tak, czy wypadałoby znaleźć gdzieś mm, fajne miejsce, w którym możemy się osiedlić. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i teraz e, pytanie pierwsze pojawia się tego rodzaju, ponieważ e, jeżeli tutaj uda nam się to zabudować wszystko ładnie, tutaj zbudować jakieś wejście, przez które bandyci będą mieli problem z dostaniem się do nas, to ten to tak naprawdę cały teren będzie bezpieczny. A, tylko czy, czy tego właśnie pragnę? Nie jestem pewien. Póki co zagramy bezpiecznie, mianowicie wybudujemy... O! Tu jest starożytne niebezpieczeństwo. Dobrze. E, tutaj się wybudujemy. Więc tak, w pierwszej kolejności chciałbym to wszystko claimować, czyli przypisać do siebie. E, kolejną rzeczą jest, chyba nie mamy nawet drewna póki co. Dokładnie, mamy sam, samą stal. Mm, także kolejną rzeczą będzie, no i tak jak wspominałem, e, zaczynamy od zabudowania tutejszych struktur. Zrobimy to w ten sposób, tutaj troszeczkę tak. O, i myślę, że na pierwsze, pierwsze chwile w naszym nowym miejscu zamieszkania to w zupełności wystarczy. No i super. Już nasze robociki biegną budować. Co tutaj mamy? Stal, to jest dobre. Tutaj więcej stali. E, komponenty również się przydadzą, jak najbardziej. No i tu też komponenty i jeszcze w tym miejscu widzę, że są komponenty. Bardzo fajnie. Jak na początek myślę, że to będzie bardzo mocno na plus. Skąd ty tutaj te rzeczy wziąłeś? Nie wiem. Stockpile zone możemy ustawić, żeby to było w tym miejscu. Ok. Niech już, niech już hauler to nosi. W miarę oczywiście możliwości. E, kolejną rzeczą, o którą wypadałoby zadbać, jest łóżko. Jak najbardziej.
Zbudujemy je tutaj. Będzie najbardziej schowane. Drewno powinno być wystarczająco na pierwsze łóżeczko. Sleep Accelerator, co to takiego? Jest to rzecz, która, której nie widziałem, szczerze powiedziawszy, z tego względu, że mm, teraz dopiero tą listę modyfikacji zrobiłem i nie mam pojęcia tak naprawdę, co tutaj robię. Zaczynamy po prostu standardowo. Może nie będzie zbyt źle. To prosiłbym, żeby przenieść jak najszybciej i żebyśmy już mogli zacząć dalszą rozbudowę naszej bazy. Na pewno potrzebujemy mm, dokładnie źródła zasilania. W tym przypadku będzie to turbina wiatrowa. Jednocześnie chcemy wszystkie drewna dookoła wyciąć, na, ile, na tyle, na ile to będzie to możliwe oczywiście. Łóżeczko już jest, także będziesz miał gdzie spać. Mam nadzieję, że się cieszysz. E, czy gdzieś tutaj w ruinach, bo najprawdopodobniej to w ruinach e, zwykle się znajduje, e, znajdziemy może stół, dokładnie. To prosiłbym, żeby przenieść i przywłaszczymy go sobie. Jednocześnie usuniemy rejon domu, żeby tutaj nie przychodziły nasze roboty, nie sprzątały, bo mija się to z celem. Tak mi się wydaje. Nie mamy komponentów, czy co? Gdzie jest konstruktoid? Tu mamy liftera. A gdzie zniknął konstruktoid? A tu jesteś. Pytanko, czy mogę za tobą podążać? Nie, nie mogę. Ambulance Chaser? Coś tu się zepsuło, aczkolwiek to na pewno nie to. Generalnie mam modyfikację Kamera Plus, dzięki któremu powinienem być w stanie podążać wzrokiem za postaciami. No, konstruktoid nie do końca jest postacią, ale widzieliście, co się stało. Mm, <laughs> Ambulance Chaser. Może być. Może być jak najbardziej. Teraz tak, panie Olek, proszę zrób, wytnij te drzewa, ponieważ blokują dostęp do prądu. E, jako że gramy na biotechu, oczywiście pierwszym co robimy jest oczywiście, oczywiście, oczywiście zadbanie o to, żeby móc ładować po pierwsze nasze mechy, po drugie, żeby tworzyć nowe. To będzie najważniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje. I przydałoby się również składować gdzieś tą energię, która zostanie, um, która zostanie wytworzona przez turbinę wiatrową. Co tutaj? Olek, ja cię proszę, utnij te drzewa. Nie bądź taki. Dobrze jest. I pytanko, czy konstruktoid... Nie, jeszcze konstruktoid tego nie zrobił, a mianowicie nie przyniósł stołu. Niestety. Ale to chwila, moment.
Jednocześnie, panie Oleku, prosiłbym, żeby się zaczął pracować nad kolejnymi konstruktami. Tu przez, przeciągamy dalej troszeczkę jeszcze prąd. Wspaniale. Akurat wiatr się skończył, jak udało wam się to wszystko pobudować. Miło mi, bardzo miło. Nie powiem, że nie. Dobrze. E, mamy już stół. Postawmy go. To będzie dobra, dobry pomysł. E, I jako, że mamy dostęp do um, mebli, to postawimy również stoły, um, dining chair, krzesła po prostu. E, teraz tak, trzy limestone. To też by się przydało w przyszłości. Tu bym prosił, żeby to przenieść, skoro i tak e, zwierzę zostało zabite, będzie dla nas pożywieniem po prostu. Okidoki. Tutaj wy zrobimy dumping stockpile, czyli będziemy składować śmieci. Generalnie odpady, może nie do końca śmieci. E, I teraz tak, czy ten wojenny handlarz ma, jest w stanie coś nam ciekawego zaoferować? Chyba nie bardzo. Chyba nie bardzo tak widzę, chociaż my mamy pistolet. No nie, nic ciekawego. Niestety. Za dwa dni już zostanie wyklute nasze kolejne stworzenie. W międzyczasie możemy również zadbać może o drugą, drugie takie ustrojstwo. Z tego względu, że z reguły, przynajmniej te dwa konstruktoidy, z którymi zaczęliśmy, na pewno w tym samym czasie skończy mi się energia. Kolejną rzeczą będzie zadbanie o oświetlenie wnętrza. Myślę, że to jest też jedna z ważniejszych rzeczy, które możemy zrobić. Tylko przydałoby się jednocześnie przenieść troszeczkę tych kabli gdzieś w te rejony. Niech będzie to w ten sposób i może tak. Dobra. Jak tylko zostanie to wybudowane, powinniśmy mieć już widno. Dodatkowo nie będziemy mieli debuffa z racji tego, że jemy na podłodze. Z kolejnych rzeczy, które chciałbym tak na dobry początek zrobić jak najszybciej, będzie rekreacja oraz zadbanie o chociaż względne dobre samopoczucie naszego głównego bohatera, czyli Olka, którego musimy przeprawić. Kaj to się robiło tutaj. Olek będzie Drizztem. A dlaczego by nie? To jest <laughs> moja nazwa na YouTubie i tak będę się też nazywał. Będę założycielem dla tej kolonii. Dlaczego by nie?
No dobrze, samo w sobie nie jest źle. Jest po prostu brzydko. E, kolejną rzeczą, którą moglibyśmy zrobić, tylko pytanie, czy ja będę w stanie. Nie, nie będę w stanie tego przenieść niestety. Swego czasu grałem z modyfikacją, która umożliwiała takie przenoszenie, ale widać, że musiałem ją usunąć. Oczywiście wszystkie modyfikacje postaram się dodać w opisie filmu. Dobrze, to już jest robione. W takim wypadku trzeba by było jeszcze zadbać o parę formalności dosłownie. E, czyli tak, na pewno potrzebujemy stół rzeźnika. E, kolejną rzeczą będzie elektryczna kuchenka. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że wszystko na prąd, no ale e, w codziennym życiu też bez elektryczności mielibyśmy duże problemy, żeby cokolwiek osiągnąć. I teraz tak, nie za bardzo mam miejsce, gdzie postawić to, czyli zaawansowany stół do badań. I to może być dość dużym problemem. No dobra, zrobimy to w ten sposób. O, to zróbmy tak, dzięki temu konstruktoid powinien być w stanie zacząć kuć tą ścianę. No i Driztu, tobie to trochę <laughs> zajmie. Masz tak super umiejętności, jeżeli chodzi o kopanie, aż zero. Wspaniale. Kolejną rzeczą będzie zakolejkowanie już pierwszych posiłków. Będziemy je wytwarzać, póki nie będzie ich dokładnie pięćdziesięciu. Następną rzeczą jest obrabianie stworzeń i to robimy tak naprawdę do końca świata. E, tylko tak, czy jest tutaj fresh albo fresh jak najbardziej. E, nie, chyba nie mogę ustawić, żeby nie robili tego ze zepsutymi zwierzętami. No cóż, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, teraz tak, to chciałbym również oświetlić. Może tutaj, żeby nie było debuffów z racji na to, że jest ciemno, jak wygląda tabela potrzeb naszego bohatera. E, jadłeś bez... O właśnie, tu możemy od razu gather spot ustawić. Mm, jadłeś bez stołu, czyli to już się zmieni, jesteś głodny. E, no i brzydkie otoczenie. Na to niestety i co nic nie poradzimy, mimo szczerych chęci. Kolejną rzeczą, jak tylko to zostanie wybudowane, a może i wcześniej, będzie potrzeba, zróbmy to w ten sposób. O, czy w ten sposób konstruktoid będzie chciał za to się wziąć? To jest bardzo dobre pytanie.
Ustawmy o tak, żeby była autonaprawa, tak samo z haulerni. Oj, długo to zajmie. Na razie może podziękujemy za to. Ekscytujące. Ekscytujący odcinek się zapowiada. Mam nadzieję, że też jesteście tego zdania. No cóż, na tym prawdopodobnie minie nam pierwszy dzień. Swoją drogą to możecie przenieść. Dziękuję. Jest dobrze. Jeszcze tylko trochę. No cóż, jak tylko uda nam się wbić pierwszy poziom, może będzie z tego więcej trochę użytku. Jeszcze piętnaście godzin do Agrihanda, który zajmie się wycinaniem drzew i sianiem i, i różnymi tego typimi, tego typu e, rzeczami. Proszę bardzo, pierwszy poziom osiągnęliśmy. Bardzo fajnie. Proszę to również przenieść w miarę możliwości. Jak wygląda sprawa z prądem? Mamy tego dość dużo. No first work. Dobrze. E, no i nie mamy stali. Trzeba by było nad tym teraz popracować w tym momencie właśnie. E, no ale niestety nasz kolega sobie uciął drzemkę. Te dristy takie są, lubią sobie spać. Wild Woman Wanders In. Proszę bardzo, dzika kobieta do nas dołącza, w sensie weszła na naszą mapę. Waster. Okej, to są te, ten gatunek, który potrzebuje, gatunek istoty inteligentnej, że tak ujmę, który potrzebuje do przeżycia odpadów po prostu. Odpadów chemicznych. Tak? Chociaż poczekaj chwilę. Bo teraz, skoro to jest waster, no dobra. Ona jest po prostu uzależniona od psychita. Nie jestem pewien, jaki jest odpowiednik. Dobra, spróbujemy ją oswoić. I może, skoro będziemy mieli tak czy inaczej Agrihanda, będziemy w stanie będziemy w stanie się ten psychit wyhodować. Na pewno jest taka herbata, która można, którą można z tego robić, jak dobrze pamiętam. Tak mi się wydaje. Co to takiego? Psycho. Proszę bardzo. Mamy już naszego Agrihanda. Nie. Chcę, żeby się go wypuścił i jednocześnie możemy pracować nad Growing Zone. I będzie to w ten sposób wyglądało. Tak mi się wydaje, że to będzie fajna rzecz i możemy siać ziemniaki. Dlaczego by nie? Dobra, dobra, nie potrzebujesz aż tak dużo.
Rozrywki wystarczy. Trzy razy sobie rzuciłeś. To jest więcej niż wymagane, by się dobrze bawić. Bardzo duże problemy są z wydobyciem tego metalu. I się to nie zmieni, póki nie zdobędziemy wyższego tieru tak naprawdę mechów. Dopiero wtedy będziemy mogli wybudować kolejne mechy tak zwanego minera. Tu, a czy tunneler, coś takiego. Ale do tego jeszcze troszeczkę potrzebujemy czasu. No cóż, nie mogę być najlepszy we wszystkim, tak? Na tym ta gra generalnie polega. Dwie skały udało nam się skosić, że tak to ujmę, i możemy teraz odpocząć w końcu. Przypominam, potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt stalu i dziesięć komponentów do, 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 do zaawansowanego miejsca badań. Ty może to zostaw. Ty się zajmij dalszą, dalszym wydobyciem stali. To jest generalnie najważniejsze, panie kolego. W ciągu całego dnia byłeś w stanie wydobyć raptem pięćdziesiąt sztuk, co nie jest zbyt dobre. Jesteś zmodyfikowany i przez to jesteś zadowolony. Bardzo mnie to cieszy. A, masz trochę za mało rekreacji, ale to chwila, moment i zmienimy. Że może będziesz w stanie w takim wypadku oswoić nam tą kobietę. Eee, skończ to robić. No okej. Teraz chciałbym, żebyś się zrelaksował socjalnie, będąc sam. Sam jeden z dwoma robotami, trzema obecnie. Eee, kolejnym robotem, którego potrzebujemy, będzie Militor. Z tego względu, że będzie on nas chronił. Mm, brakuje pięćdziesięciu stali. Wspaniale. Właśnie takiej <laughs> tego, tego potrzebowałem. Braku stali. E, dobra. Zamiast a, teraz to robić, no food. A co ty jesz? E, pam, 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 pam. Gdzie tu jest jedzenie? Nie, dlaczego nie możemy? Próbuj to zharwestować. Dobra, harvest. I wtedy, jak to już będzie zebrane, to spróbujemy ją wtedy oswoić. A nuż widelec się uda. Jest na to mała szansa. Mamy raptem dwunasty poziom, jeżeli chodzi o, o zwierzęta.
Jeszcze to zbierz. Ok. I teraz idziesz spróbować przynajmniej ją oswoić. Gdzie ona znowu polazła? Spróbujmy w ten sposób. Może akurat się uda. Byłby to doskonały nabytek i dos-, doskonałe zakończenie pierwszego odcinka. Tym bardziej, że jest to osoba... Co ty zrobiłeś? A, śpi. Hmm. Okej, rozumiem. Ale tym bardziej, że jest to osoba z mocnym modyfikatorem, jeżeli chodzi o pracę. To jest ten Industries. Okej, chyba że jeżeli nam się nie uda, będziemy mogli spróbować się również aresztować. No cóż, ale to zostawiamy już na kolejny odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Hej, cześć i czołem, pa!